Witam w dzisiejszym filmie. Dziś relacja z kwalifikacji i konkursu dzisiejszego. Y, Ogólnie od razu przechodzimy. Y, Kwalifikacje o godzinie jedenastej się odbywały. Wygrał, no może dosyć niespodziewanie, y, Stefan Embacher, chociaż on świetnie skacze w tym sezonie naprawdę. Drugi Lanišek, trzeci Ryoyu Kobayashi. Y, Czwarty był Raimund, piąty Hoffman. Ta dwójka się trzyma dosyć mocno, y, jeśli chodzi o początek tego sezonu. Szósty Czofenik, potem Fettner, Herl. Dziewiąty Kamil Stoch był. Bardzo ładny to był skok. Dziesiąty Nikaido, jedenasty dopiero Kraft. Przechodząc dalej. Osiemnasty Oblak, co bardzo może cieszyć. Dwudziesty Hauswirth, to są te niespodzianki. Dwudziesty drugi był Domen Prevc, który upadł na treningu. Więc tutaj ten gorszy skok. Dwudziesty czwarty Tomasiak. Dwudziesty szósty Naito, który się rozkręca coraz bardziej. Dwudziesty ósmy Lindvik, trzydziesty pierwszy Forfang. Trzydziesty drugi był Paweł Wąsek. Spokojnie sobie awansował szczęśliwie. Trzydziesty czwarty Andreas Wellinger. On yy, no nie skacze dobrze w tym sezonie, powiedzmy szczerze, tak samo w tej serii. Trzydziesty ósmy Aman. Trzydziesty dziewiąty dopiero Dawid Kubacki. Czterdziesty czwarty Geiger zaledwie. Trzydziesty szósty też zaledwie Żyła. No i pięćdziesiąty piąty Zniszczoł. No i pięćdziesiąty pierwszy Zajc wpuścił Kapustika do konkursu. No i zaledwie sześćdziesiąty drugi Marusiak. To trzeba też zaznaczyć. No, ka- nie Kazach, tylko Ukrainiec od początku, od Lillehammer skacze fatalnie, porównując do dwóch poprzednich sezonów. Nawet w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy skakał lepiej w tej drugiej części. Przechodzimy do konkursu. Wygrał Anže Lanišek, co myślę jest to coraz mniejszym zaskoczeniem, bo naprawdę jest to obok Domena lider słoweńskiej kadry i to lider na wysokim poziomie. Drugi, no, Stefan Embacher, dla którego jest to oczywiście życiowy wynik, pierwszy podium, wcześniej najwyżej był dziewiąty w Lillehammer. No, zdecydowanie ym, życiowa zima jak na razie. No przecież też dawał znaki w lecie, że to może być ciekawy sezon. Był trzeci między innymi w Rasznowie. Trzeci Domen był. Obudził się jakby na ten konkurs. Pamiętam, był w trzeciej dziesiątce w kwalifikacjach, tutaj na podium. Też był problem z wyświetlaniem tych grafik, więc Embacher dopiero po kilku minutach się dowiedział, że, że jest liderem.
Czwarty Tschofenig, potem Herl, Kobayashi, Fettner. Najwyżej z Polaków piętnasty Tomasiak, no i pozycję niżej Kamil Stoch. Przy czym oni byli odpowiednio Tomasiak na osiemnastym i Stoch na dwudziestym miejscu po pierwszej serii. Więc no, trzeba docenić to, że oni awansowali, tak? No, chociaż to i tak te pozycje ostateczne nie imponują, powiedzmy sobie szczerze. Nawet patrząc na to, co było wczoraj, nie? To, to nie są po prostu, to nie jest po prostu to, czego my oczekujemy, nawet w tym momencie od y, tych zawodników. I oby, ym, oby, oby akurat ci zawodnicy i zresztą cała reszta naszych zawodników poskładała dwa dobre skoki w Kuusamo, czyli już w następny weekend, już w zasadzie w piątek są kwalifikacje, bo tego nam brakuje. Dotychczas zwykle były gorsze drugie skoki, tutaj już w pierwszej serii, no po prostu te próby były gorsze. Dalsze lokaty to siedemnasty Nakamura. Według mnie no stać tego zawodnika na jednak nieco więcej. osiemnasty dopiero Lindvik, on spadł o sześć miejsc. A, jeszcze co chciałem powiedzieć, dziewiąty Stefan Kraft, on w ogóle spadł z miejsca pierwszego. Także no tutaj porażka. Zaledwie sto dziewiętnaście metrów w serii drugiej. dwudziesty Forfang. dwudziesty pierwszy Oblak, to jest dla niego życiowy wynik. On wcześniej był najwyżej, chyba nawet we wczorajszym konkursie. To um, jeszcze sprawdzę, żeby was y, nie wprowadzić w błąd, na którym on tam był miejscu. On y, wczoraj też był dwudziesty pierwszy, więc wyrównał życiowy y, wynik. Y, dwudziesty drugi był Naito. I to jest dla niego drugi konkurs z punktami. On w Lillehammer w niedzielę zapunktował. Jeden punkt zdobył. Tutaj już tych punktów ma dziewięć, czyli razem dziesięć. dwudziesty trzeci Kolbe, świetny występ juniora ze Stanów Zjednoczonych. dwudziesty czwarty Zografski. Według mnie, patrząc na to, jak skakał wczoraj, to tutaj jest lekki zawód. dwudziesty piąty Ortner. No, no Ortner yy, nie rozpoczął tego sezonu tak jak ten poprzedni. No więc no, trzeba się przyzwyczajać w jego przypadku do takich miejsc. dwudziesty szósty Aigro, według mnie ten akurat zawodnik, no stać go też na lepsze skoki niż na dwudzieste szóste miejsce. Pokazywał to między innymi w Lillehammer. dwudziesty ósmy Kubacki, dwudziesty dziewiąty Żyła pozostali Polacy. No, w ich przypadku wiadomo, w jakiej są formie. Więc ja nie będę się zbytnio rozgadywał nad tym. No i dobra, to by było na tyle. Następne relacje to będą przez Ruki, czy też z Kuusamoj, jak to woli. No i uprzedzę pytania, zresztą rozwodziłem się już nad tym. Następne transmisje to moje drugie konto, Taz- skoki narciarskie na żywo dwa. No i to jest Puchar Kontynentalny wrócę trzynastego czternastego grudnia, jakby ktoś nie wiedział. Dzisiaj się z wami żegnam. Do piątku. Cześć.